Dobry wieczór. Tekst, który ma nam towarzyszyć, to tekst z Ewangelii Jana z rozdziału dziesiątego, z wybranych wersetów. Jezus mówi: Ja jestem dobry pasterz, owce moje głosu mojego słuchają i ja znam je, a one idą za mną i ja daję im żywot wieczny. Moi kochani, obraz pasterza jest już w naszej rzeczywistości niebyły. Staramy się w niektórych partiach naszych gór reaktywować tę pasterską kulturę, ale generalnie obraz pasterza nam znikł. Dlatego być może lepiej mówić o przewodniku, o przewodniku, o przewodniku, którego mogę mieć. Jezus mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem. My jesteśmy Jego owcami. To jest oczywiście obraz bardzo bliski kulturze biblijnej. Jezus jest przewodnikiem. Przewodnik jest tym, który doprowadzi do celu. Przewodnik jest tym, który się zaopiekuje. Nie pozwoli się zagubić. Zawsze wskaże drogę. Przewodnik jest tym, który uczestniczy, który po prostu jest, żeby pomóc. Taki jest właśnie Chrystus. Chrystus jest dobrym pasterzem, przewodnikiem, który chce nas zaprowadzić do życia wiecznego. Jeżeli pójdziemy za przewodnikiem, tak jak owce pójdą za pasterzem, to nie zgubią drogi. Nie ma takiej możliwości. Ale nam ludziom bardzo ciężko jest zaufać, bardzo ciężko jest powierzyć komuś swoje życie. Bardzo ciężko jest powierzyć swoją codzienność Chrystusowi, bo sami prężymy muskuły, bo sami myślimy, że damy radę, bo sami myślimy, że poznaliśmy drogę, bo sami jesteśmy przekonani o tym, że wszystko wiemy najlepiej. Jakże często boleśnie się rozczarowujemy. Dlatego, moi drodzy, Chrystus chce być naszym przewodnikiem. Czeka na nas. Powierzmy Mu swoją codzienność. Nie szarpmy się sami ze wszystkimi rzeczami, które każdy dzień nam przynosi. Powierzmy je w ufnej modlitwie naszemu Zbawicielowi, a będziemy mogli mieć pewność, że przez wszystkie wydarzenia i wszystkie okoliczności naszego życia ten dobry przewodnik nas przeprowadzi. Tylko trzeba słuchać Jego głosu. Trzeba chcieć słuchać Jego głosu. W tym jest być może nasz największy problem, że nie chcemy. Nie chcemy, bo jesteśmy przekonani, że sami damy radę.
Póki tak będziemy myśleć, póki trwać będziemy w takim przekonaniu, to nic w naszym życiu się nie zmieni. Na pewno nie zmieni się na lepsze. Słuchajmy głosu naszego przewodnika, naszego Zbawiciela. Amen.